Witajcie. Dziś zajmiemy się czymś, co nas otacza dosłownie wszędzie. Znakami. Ciągle coś interpretujemy, prawda? Jakieś gesty, obrazy, dźwięki. One zawsze coś znaczą, coś nam próbują powiedzieć. No właśnie. Spróbujemy dzisiaj wspólnie rozłożyć to na czynniki pierwsze. Zobaczyć, czym te znaki są, jak działają, no i jakie mamy ich rodzaje. Taki mały przewodnik po świecie znaczeń. Pomyślmy na początek. Co nam mówi dym unoszący się gdzieś tam nad lasem?
No najczęściej pierwsza myśl to pożar, prawda? Coś niedobrego.
Dokładnie. A taka uśmiechnięta buźka w SMS-ie?
A to już raczej coś miłego. Radość, żart, pozytywne emocje.
No właśnie. I to są znaki. Proste przykłady, ale pokazują, o co chodzi. Dobrze, to wejdźmy głębiej. Czym w ogóle jest znak? Tak u podstaw.
No najprościej mówiąc, znak to jest coś materialnego. Coś, co możemy zobaczyć, usłyszeć, poczuć.
A co odnosi się do czegoś innego? Przekazuje jakąś informację, jakieś znaczenie. Działa jak, nie wiem, strzałka, która gdzieś wskazuje. Jest więc ten element materialny, fizyczny.
Tak.
I on nas kieruje do elementu pojęciowego, do znaczenia. Weźmy czerwone światło na skrzyżowaniu.
Klasyka.
Widzimy czerwoną lampę, to jest to materialne. A co znaczy?
Stój.
Znaczenie, czyli ta idea, nakaz.
Dokładnie.
I co ważne, to jest właśnie połączenie między tym konkretnym, namacalnym światłem, a pewną ideą, zasadą, myślą. Sam znak, ta lampa, nie jest zatrzymaniem. On nas do tego kieruje.
Ale czy to zawsze jest takie jeden do jednego? Czy ta sama rzecz zawsze oznacza to samo?
O, to jest bardzo dobre pytanie. Wróćmy do dymu. Widzimy dym z komina domu. Zimą.
No to myślimy, ktoś jest w domu, pali w piecu, jest ciepło, bezpiecznie.
Tak, znak domowego ogniska. Ale ten sam dym, tylko spod maski samochodu. Na drodze.
Ojej, no to już zupełnie inna sprawa. Awaria, problem, trzeba się zatrzymać.
No właśnie. A to przecież ciągle dym. Albo jeszcze inaczej, Indianie i ich sygnały dymne.
Mhm, do komunikacji na odległość.
Tam dym nie był ani znakiem ciepła, ani awarii. To był umówiony sygnał, konkretna wiadomość.
I to pokazuje, jak ważny jest kontekst. Ta sama rzecz, dym, A trzy różne znaczenia w zależności od sytuacji.
Czyli znaczenie nie siedzi w samym znaku.
Rzadko kiedy. Znaczenie bardzo często zależy od sytuacji, od kontekstu, albo jak w przypadku tych sygnałów dymnych czy znaków drogowych, od umowy między ludźmi, od konwencji.
Kontekst i konwencja to ważne słowa.
Kluczowe, powiedziałabym.
To prowadzi nas do podziału znaków. Skoro jedne wynikają jakoś z natury, a inne z umowy.
Tak, możemy wyróżnić dwie główne grupy. Znaki naturalne i znaki umowne, czyli konwencjonalne.
Zacznijmy od tych naturalnych. Nazywa się je też oznakami albo symptomami.
Mhm.
One mają, jak sama nazwa wskazuje, jakiś naturalny związek z tym, co oznaczają. Dzieją się same, bez naszej woli, jak objawy. Na przykład ciemne chmury,
Oznaka, że może padać, że idzie deszcz albo burza.
albo gorączka,
Tak, to symptom choroby. Lekarz na tej podstawie i innych objawach wnioskuje o stanie pacjenta.
albo jak coś stuka w silniku samochodu.
O tak, mechanik od razu wie, że to oznaka jakiegoś problemu, usterki.
Czyli te znaki naturalne pozwalają nam odczytywać świat.
W pewnym sensie tak, pozwalają odczytywać stan jakiegoś systemu, pogody, organizmu, maszyny na podstawie widocznych, obserwowalnych skutków. Bo u ich podstaw leży zazwyczaj związek przyczyny i skutku. Dym jest skutkiem ognia, gorączka skutkiem infekcji, stukanie skutkiem problemu mechanicznego.
Ale chyba nie zawsze jest to takie proste.
Oczywiście, że nie. Interpretacja zawsze wymaga wiedzy, doświadczenia. Nie każde zachmurzenie to ulewa, a gorączka może mieć wiele przyczyn. To nie jest automatyczne.
Okej, to teraz druga grupa. Znaki umowne, konwencjonalne.
Te, które sami stworzyliśmy.
Tak. Ich znaczenie wynika z umowy, z konwencji między ludźmi. Związek między znakiem, tą jego formą, a znaczeniem jest ustalony. Trzeba się go nauczyć.
No właśnie, tu nie ma naturalnego powiązania.
Przykładów jest mnóstwo. Słowa. Weźmy słowo kot.
No, nie przypomina kota, prawda?
No.
Ani wizualnie, ani dźwiękowo.
Po prostu umówiliśmy się, że ten zlepek dźwięków, kot, oznacza to zwierzę.
Znaki drogowe. Znak stop.
Ośmiokątny czerwony.
Też czysta umowa.
Podanie ręki na powitanie.
W naszej kulturze tak.
Kciuk w górę, że jest ok.
To wszystko przykłady znaków umownych.
I one są chyba kluczowe dla nas. Dla komunikacji, kultury.
Absolutnie. Są fundamentem. Bez nich trudno sobie wyobrazić społeczeństwo, naukę, sztukę. Ale wymagają nauczenia się kodu. Weźmy ten przykład z konklawe. Biały dym.
Z komina kaplicy sykstyńskiej.
Tak, on oznacza wybór nowego papieża. To znaczenie jest czysto umowne, oparte na tradycji.
A czarny dym?
Że głosowanie trwa, że nie ma jeszcze decyzji. Znów czysta konwencja. Kolor dymu sam w sobie nic nie znaczy w tym kontekście, jeśli nie znamy umowy.
Czyli mamy podział. Naturalne, wynikające z natury.
I umowne, stworzone przez ludzi.
Ale czy te umowne to jedna wielka grupa?
Można je jeszcze podzielić. I warto to zrobić, bo to pomaga zrozumieć, jak działają. Wyróżniamy tu znaki ikoniczne i znaki symboliczne.
Ikoniczne. Co to znaczy?
Ikoniczne to takie, które w jakiś sposób przypominają to, co oznaczają. Jest między nimi jakieś podobieństwo, najczęściej wizualne.
Aha, czyli jak rysunek czegoś.
Dokładnie. Pomyśl o ikonkach w telefonie czy na komputerze. Rysunek słuchawki oznacza funkcję telefonu, bo przypomina słuchawkę.
Albo ikonka play, ten trójkąt.
Tak, on sugeruje ruch do przodu, odtwarzanie. Ikona kosza na śmieci wygląda jak kosz, folder jak teczka.
Nawet dźwięki mogą być ikoniczne, jak miał kota.
Tak, to są onomatopeje, wyrazy dźwiękonaśladowcze. Brum, hał, miał próbują naśladować dźwięki.
Czyli one starają się jakoś odzwierciedlić rzeczywistość.
Dokładnie, starają się oddać pewne cechy zewnętrzne obiektu czy zjawiska. Dlatego często są bardziej intuicyjne, łatwiejsze do zrozumienia na pierwszy rzut oka. Chociaż to, co dla nas jest oczywistym podobieństwem, dla kogoś z innej kultury wcale nie musi być. I stopień tego podobieństwa też bywa różny.
Rozumiem. A ta druga podgrupa, znaki symboliczne.
Tu jest zupełnie inaczej. Związek między znakiem a znaczeniem jest całkowicie umowny, arbitralny.
Czyli nie ma żadnego podobieństwa.
Żadnego. Znaczenie wynika tylko i wyłącznie z umowy, z tradycji, z konwencji, której się nauczyliśmy.
Przykłady.
Flagi państwowe. Polska flaga jest biało-czerwona, ale te kolory nie wynikają jakoś z natury Polski, prawda? To ustalony symbol.
Znaki matematyczne. Plus, minus, równa się.
Tak. Kształt plusa, plus, nie ma nic wspólnego z dodawaniem samym w sobie. Większość słów w języku to symbole, litery alfabetu.
Litera A sama w sobie nic nie znaczy.
Dokładnie. To tylko umowny znaczek dla pewnego dźwięku.
W materiałach mamy też ilustracje z symbolami chrześcijańskimi.
Tak, na stronie 21. Krzyż w różnych formach, łaciński, maltański, jerozolimski, monogram Hiro, czyli XC, alfa i omega, litera tau, ryba, kotwica, koło.
I rozumiem, że ich znaczenie jest właśnie symboliczne.
Właśnie tak. Krzyż symbolizuje ukrzyżowanie i zmartwychwstanie. Ryba, której grecka nazwa Ichtys była akrostychem dla Jezus Chrystus, Syn Boży Zbawiciel, stała się symbolem chrześcijan. Kotwica to symbol nadziei, koło wieczności Boga.
Czyli tu nie ma podobieństwa. Ryba nie jest podobna do Jezusa.
Nie ma. Związek jest czysto symboliczny, oparty na historii, wierze, tradycji. Trzeba znać ten kod kulturowy, żeby zrozumieć znaczenie. Inaczej to tylko rysunek ryby czy kotwicy.
To bardzo ciekawe.
I to nas prowadzi do języka, tak myślę.
Oczywiście. Język, którym się posługujemy na co dzień, to niesamowicie złożony system znaków.
I to głównie tych umownych, symbolicznych.
Przede wszystkim pomyśl, dźwięki mowy, głoski, litery, które je zapisują, słowa, które tworzymy z liter, zdania, które budujemy ze słów według reguł gramatyki.
To wszystko jest oparte na umowie.
Tak, całkowicie. Nawet gesty, które towarzyszą mowie, kiwnięcie głową, wzruszenie ramionami, to też w dużej mierze znaki umowne. Ich znaczenie może się różnić między kulturami.
Czy język zawsze był taki symboliczny?
Można przypuszczać, że wczesne formy komunikacji, może pismo obrazkowe, były bardziej ikoniczne. Rysunki przedstawiały rzeczy. Ale żeby wyrażać bardziej złożone, abstrakcyjne idee, uczucia, relacje, pojęcia, potrzebne były systemy bardziej elastycznie. I takimi stały się języki oparte na symbolach.
Alfabet to dobry przykład. Mało znaków, a można zapisać wszystko.
Dokładnie. Niewielka liczba liter, które same w sobie nic nie znaczą, ale dzięki umownym zasadom łączenia pozwalają tworzyć nieskończoną liczbę słów i wyrażać nieskończenie wiele myśli.
Dobrze, sporo tego było. Spróbujmy to jakoś zebrać, podsumować. Te kluczowe punkty.
Dobry pomysł. Taka esencja.
No dobrze. Co warto zapamiętać z naszej rozmowy? Po pierwsze, znak. To coś materialnego, dźwięk, obraz, gest, co wskazuje na coś innego, niesie znaczenie.
Mhm.
Po drugie, główne rodzaje znaków. Mamy naturalne, czyli oznaki, symptomy. One powstają same, mają związek z tym, co oznaczają, jak dym i ogień, gorączka i choroba.
Tak, opierają się na przyczynie i skutku.
I mamy umowne, czyli konwencjonalne, stworzone przez ludzi na podstawie umowy. Ich znaczenia trzeba się nauczyć. Słowa, znaki drogowe.
Dokładnie.
Po trzecie, te umowne dzielimy jeszcze na ikoniczne
Te, które przypominają to, co oznaczają, jak rysunek słuchawki, ikona play, miał.
i symboliczne.
Gdzie związek jest całkowicie umowny, nie ma podobieństwa, jak flaga, litery, większość słów, krzyż, ryba jako symbole religijne.
Po czwarte, kontekst. To jest super ważne. Ta sama rzecz jak dym może znaczyć różne rzeczy zależnie od sytuacji.
Kluczowa sprawa.
I po piąte, nasz język, mówiony i pisany, to złożony system znaków, głównie tych umownych, symbolicznych.
Tak jest.
Mam nadzieję, że to podsumowanie trochę pomoże uporządkować te informacje. I może teraz, po tej rozmowie, warto się rozejrzeć wokół siebie. Na ulicy, w książkach, w internecie i spróbować samemu poidentyfikować znaki. Jaki to typ? Naturalny, umowny, ikoniczny, symboliczny. Ciekawa zabawa.
Warto.
I na koniec może jeszcze jedna myśl. Zrozumienie tego, jak działają znaki, to nie tylko taka ciekawostka. To też narzędzie do bardziej świadomego odbioru świata i informacji.
W jakim sensie?
W takim, że warto się zastanawiać, jak różne symbole w reklamie, w polityce, w mediach są używane, jak próbują wpływać na nasze myśli, emocje, decyzje. Świadomość mechanizmów znaków daje nam większą szansę na zrozumienie nie tylko samego komunikatu, ale też intencji tego, kto go nadaje. To pomaga w krytycznym myśleniu.
Bardzo cenna uwaga na koniec. Dziękujemy za wspólną podróż po świecie znaków.
Również dziękuję.
Do usłyszenia.